So I'm gonna walk over the gate, push the gate, see if they let me in.
Podejdę do bramy. Może pozwolą mi się spotkać z Mirandą.
See Miranda.
Sprawdźmy.
Hello? I'm here to possibly see if you guys let me see Miranda.
Chciałem spytać, czy mogę się spotkać z Mirandą.
I think she's here.
Podobno tu jest.
I'm her dad.
Jestem jej ojcem.
I just like to talk to her.
Chcę z nią pogadać.
If you let me in, that'd be great.
Moglibyście mnie wpuścić?
Buzz here would come in and talk to her, give her a hug. I haven't had a chance to hug her over a year.
Chcemy z nią pogadać, uściskać ją. Nie przytulałem jej od roku.
I know someone's hearing this.
Wiem, że ktoś mnie słyszy.
I'm not going to give up. I'm going to keep trying.
Nie poddam się, będę tu przychodził i z wami gadał.
I'm going to keep coming here. I'm going to keep talking. I'm going to try somehow, some way
Zrobię wszystko, by odzyskać córkę.
to be able to get my daughter back in my life again. Sweetheart,
Skarbie,
your daddy loves you and wishes you the best.
tatuś cię kocha i życzy ci jak najlepiej.
I hope Miranda gets this.
Mam nadzieję, że Miranda to odbierze. Nie doręczono.